Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony biti95 i jak widzicie, dzisiaj jestem w całkiem innym miejscu niż w moim pokoju. Jestem w Kaletach, tak? Mam w końcu lapka, mam w końcu neta i co w najbliższym czasie? Postaram się po prostu robić te intra i layouty dla Was. Nie wiem, czy będą one tak regularnie, jak miały być, ale przynajmniej chciałbym troszkę dla Was zrobić jakieś konkursy, więc jeszcze może, znaczy teraz już jest piątek, jutro jest sobota? Zaraz sprawdzę, bo teraz się pogubiłem. Tak, nie, jutro jest piątek. No to jeżeli by mi się udało, to może jutro jeszcze bym spróbował coś zrobić, ale w każdym razie nie wiem, jak z tym wyjdzie, z tymi intrami i layoutami, ponieważ mam przygotowany dla was taki dosyć dłuższy vlog, śmieszny, właśnie stąd, gdzie tutaj jestem. Coś ogólnie zobaczycie, co robiliśmy przez, tak pokrótce, co robimy tutaj w tych Kaletach. Ze znajomymi oczywiście. Także to wam chciałem powiedzieć, jestem też trochę chory, więc chyba słyszycie. Ogólnie widzicie, nie jest tu zajebiście w tym pokoju, no bo nie jest to po prostu u mnie. Ale ważne, że po prostu mam na drugim piętrze pokój dla siebie i cały mój, i mogę tutaj robić, przy kompie siedzieć i robić co chcę. Chociaż przy kompie bardzo rzadko siadam, bardzo rzadko, po godzince, nawet nie po godzince, a aż pół godziny, a czasami się zdarza, że w ogóle nie siadam do tego kompa, bo tutaj większość jestem na dworze. Dobra, i to chyba chciałem wam tyle powiedzieć odnośnie tych informacji, także będą intra i layouty. No, tylko nie wiem, z jaką regularnością będę je tutaj wyrzucał. Ale najważniejsze, że mam już kompa i neta. Tutaj o, taki transferek. Nie wiem, czy widzicie, bo tutaj słońce świeci, no nieważne. W każdym razie tyle wam chciałem powiedzieć. Teraz zabieram się do roboty, do składania tego filmu, który właśnie oglądacie. I do tego, którego będziecie oglądać. I spadam na podwórko, bo co będę siedział w domu w czasie wakacji. Tak więc nic, na razie.